Ludzie, tylko chcę się gdzieś przytulić. I koniec. Dobra, muszę jechać tam na dół na miasto, bo to inaczej to nie ma co, nie? Tutaj wszystko. Dobra, są jakieś boczne ulice, tam na tych bocznych będę mógł. Dlatego chcę się zawrócić na boczne ulice. Policja. W jakiejś bocznej ulicy mi się zatankował. <laughs> Zaparkował. Sorry, no że tak nic nie mówię, no ale tam nie mam po co jechać. Tu się zawrócę i na tej serwisówce coś będę próbował. Tam dalej nie mam co jechać, nie? No dobra, czekajcie. Nie, nigdzie nie ma tu miejsc. Semi-trucks prohibited. No tak, ale to nawet bym tu wjechał, to... Ale jaja, to naprawdę ty, ja tu nigdzie nie tego. Czekajcie, jak ja bym tutaj w bok pojechał. Gdzieś tylko na ulicy, kurczę, stanąć i koniec, no. Tutaj, a nie, tu jest wyjazd na drogę, to nie ma co. Tu na tych bocznych trzeba, bo inaczej się nie da. Gdzieś tutaj coś znaleźć po drodze, bo inaczej, no co? No nic, ludzie, no co, no.
No nie ma gdzie. Ludzie, wiecie co, ja muszę wyłączyć kamerę, bo ja potrzebuję szukać, gdzie ja jadę. O, jeszcze pociąg jakiś jest. W ogóle. Dobra. Gostek mówi, że niby tutaj trochę miejsca jest. Appreciate it, thank you, thank you. Mówi, że tam na końcu trochę jest miejsca. Wiecie, no bo tu i tak mają zamknąć drogę. Tak droga ma być zamknięta o 12, to tutaj nie ma co nawet się... Thank you. To tak, żeby nikogo nie blokować. Czekajcie, tutaj by było miejsce. Czy nie? Ktoś... Nie chcę tak ludziom przy domach rzępolić, bo mam lodówkę. Jakby tak było na końcu, gdzieś trochę bardziej na spokojnie. Czy nie? Żebym się gdzieś nie wchrzanił. Tutaj za tymi ciężarówkami fajnie było. O tutaj, ale dobra, tutaj. Tutaj by było fajnie. To musiałem się gdzieś zawrócić. Gdzie by tu się... Dobra, o, jest miejsce, dobra, tylko teraz weź się zawróć. Weź się zawróć. Gdzieś tu się trzeba zawrócić. O, w takich zadupiach perfekt. Ludzie, miejsce takie, czego szukałem. Dobrze się gostka spytałem. Industrial area. Się gdzieś zaparkować. Tylko tutaj muszę się gdzieś zawrócić. O, gdzieś się zawrócić. Ten gostek też chyba chce się zawrócić, czy nie?
Będzie na tyle miejsca. On trochę krótszy był, ale powinienem się zwrócić. O, i bajera. I co? I będę koczował na ulicy, no. Innego wyjścia nie ma. Innego wyjścia nie ma, no dobra. Perfekt miejsce. Perfekt miejsce. Znaczy perfekt, no nie perfekt, ale... Dobra, ludziska, no co, bym nagrał na zewnątrz, ale mówię, telefon mi zamoknie, to mi... To jest problem, nie? Samsungi nie ten... Samsungi problematyczne są, jeżeli chodzi o te... O wilgoć, Jezus Maria. Się mogę wysłowić. Taka dzisiejsza miejscowa. Akurat policjant przyjeżdżał i tak mówię, spytam się gostka, wyszedłem. Mówię, ty szefuniu. <laughs> Nie no, mówię, psaj, bo tu i tak mają zamknąć tą... Jest ta avalanche control od 12 do 11 w nocy, 11 godzin. Ja mówię, ty no... Nie, czy tu można stać tak, no... Wolałbym nie, wolałbym gdzie indziej stać. Ja mówię, nie, no nie ma sprawy i tak jest zamknięte. To wiesz, chodziło mi o to, czy ktoś mnie tu będzie przeganiał, nie? W nocy, nie? Czy ten ciężarówki będą przeganiali, ale nie, to widzę, że Golden to sobie można stanąć gdzie się chce i w miarę gdzie się chce i jakoś jest. No. Czekajcie, dalej pada śnieg, ale chcę tak zakryć, czekajcie, palcem, żebym mógł nagrać, gdzie ja jestem. Nie, bo mi chodzi, że jak wilgoć się dostanie do telefonu, to będzie masakra. Te Samsungi pod tym względem są kiepskie. No w takim, o, taka sceneria. No słuchajcie, ludziska, fajnie, ładnie, przyjemnie, ale no wiecie, no. Ma padać do 12 w nocy. Ja i tak tutaj siedzę, bo do 12 w nocy i ma być zamknięta droga, nie?